Jokery ich od cholery. <laughs> Przepraszam, to jest beznadziejny rym. Czołem! Witajcie w siedemdziesiątym piątym odcinku podcastu Pograwędka. Nazywam się Kamil Podryban i zapraszam Was na kilkadziesiąt minut pogawędki na temat gier wideo. W dzisiejszym odcinku tytuł, na który czekałem od dawna, a dopiero niedawno było mi dane w niego zagrać. No i przyznam się szczerze, że jestem absolutnie pod ogromnym wrażeniem. I po raz kolejny podziękowania tutaj idą do Matowskiego, dzięki któremu miałem ten impuls, żeby zagrać tą grę, ponieważ to właśnie od niego dostałem na Steamie kopię gry Balatro. Zapraszam do odcinka. Moi drodzy, jeżeli nie mieszkacie gdzieś pod kamieniem i nie unikacie wieści ze świata gier wideo, na pewno gdzieś spotkaliście się z nazwą właśnie Balatro. Najprawdopodobniej zresztą słyszeliście tą nazwę w związku z grą wideo, ponieważ Balatro jest słowem, które istnieje w sumie od dość dawna i dowiedziałem się tego dzisiaj, przygotowując się do odcinka. Oznacza ono zawodowego klauna czy błazna, więc nazwa co do gry jest bardzo adekwatna. Balatro natomiast jest to gra wideo, która stała się niespodziewanym hitem. Jest to gra stworzona przez jednego użytkownika, przez studio Local Funk, które w zasadzie no, jest studiem jednego pracownika. I co ciekawe, Balatro to gra roguelike, to karcianka, gdzie budujemy swoje właśnie talie. Wszystko jest oparte na pokerze i twórca gry deklaruje się, że on za bardzo w pokera to w zasadzie nawet nie lubi grać, a co więcej, jeśli chodzi o roguelike'i, to on bardziej je zna, ale też w nie nie gra i zazwyczaj gra w gry sieciowe. Ciekawe, biorąc pod uwagę, że stworzył w tym momencie jedną z najpopularniejszych gier dla pojedynczego gracza, właśnie roguelike'a polegającego na budowaniu talii i opartego o pokerze. No i jest to gra niezależna, która po prostu hitem przedarła się do świadomości graczy. Wydana została w tym roku, w lutym tego roku została wydana na, jeśli dobrze pamiętam, chyba wszystkie te właśnie główne konsole, czyli na pecety, na Xboxy, na PlayStation i na Nintendo Switcha. Kilka dni później dostała port na macOSa. Następnie w drugiej połowie roku otrzymała również swoje wersje na Androida i iOS-a. Więc jeżeli macie taką potrzebę, możecie mieć tą grę, grę dostępną na wielu różnych platformach. Niezależnie od tego, na jakich platformach gracie, jeśli mówimy o współcześnie wspieranych platformach, to na pewno Balatro tam znajdziecie. Ja, tak się składa, od Matowskiego dostałem demko gry na Steam. No i któregoś wieczora, kiedy dzieci już poszły spać, a żona była jeszcze w pracy, postanowiłem włączyć Balatro, dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi. Bo ja generalnie wiedziałem, że to będzie gra świetna. Ja wiedziałem, że ta gra na pewno w taki czy inny sposób jest wybitna. No, uważam, że gry stworzone przez jedną osobę, które zdobywają taką popularność, no to raczej przypadkiem tego nie robią.
Nie spodziewałem się mimo tego, że włączę Balatro sobie od tak na pięć do dziesięć minut sprawdzić, o co w tym wszystkim chodzi. I okazało się, że jak odpaliłem tą grę o dwudziestej pierwszej, tak o północy skapnąłem się, że nadal w nią gram. Balatro wciąga niesamowicie, Balatro uzależnia niesamowicie i wystarczy naprawdę chwila spędzona z tą grą, żeby przekonać się, dlaczego ta gra jest tak powszechnie doceniana. Generalnie ja się wcale nie dziwię, kurczę, patrząc po różnych serwisach, na Metacriticu średnia ocen tej gry to jest ponad dziewięćdziesiąt punktów na sto. Wersja Xboxowa z jakiegoś powodu jest nawet nieco lepiej oceniana niż na pozostałe platformy. Oceny zebrane w ramach platformy OpenCritic z kolei w stu procentach polecają zagrać w ten tytuł. Największe serwisy typu Eurogamer, Game Informer, GameSpot wszystkie dają najwyższe możliwe oceny, więc generalnie jest czym się zachwycać. Gra poza tym zresztą jest niesamowitym sukcesem sprzedażowym, biorąc pod uwagę właśnie, że to jest gra niezależna i jest to gra stworzona przez jedną osobę. Z tego, co wyczytałem na Wikipedii, w ciągu zaledwie ośmiu godzin od wydania tej gry ona zarobiła już ponad milion dolarów. Do tego w ciągu pierwszych trzech dni sprzedała się w dwustu pięćdziesięciu milionach kopii, a biorąc pod uwagę grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli mniej niż rok od premiery, gra dosięgnęła trzech i pół milionów graczy. Tutaj trochę uważam, że nie jest to do końca precyzyjna liczba, ponieważ część graczy obowiązkowo kupiła tę grę na inne platformy. Sam znam przynajmniej kilka osób, które zaczęły grać na jednej platformie, a później ze względu na wygodę kupiły na inną. I ja nie jestem tutaj wyjątkiem. Ja, tak jak wspomniałem, od Matowskiego dostałem Balatro na Steam, po czym stwierdziłem, że przy komputerze siedzę za mało, żeby wystarczająco dużo cieszyć się Balatro, dlatego kupiłem sobie wersję Balatro na Switcha. Wprawdzie jest obecnie problem kupić nową wersję Balatro pudełkową. Większość sklepów głosi, że ma albo tymczasowe, albo już stałe braki na magazynach, więc ciężko jest dorwać tę grę w przyzwoitej cenie. Pudełkowa kopia kosztuje trochę ponad sto złotych, zależnie od sklepu pokazują od stu pięciu do stu trzydziestu pięciu złotych. No niestety w tym momencie kupić się tego nigdzie legalnie nie da. Natomiast wersja cyfrowa jest o wiele tańsza, ja ją kupiłem bodajże za sześćdziesiąt złotych bez żadnej promocji na Nintendo Switchu i powiem wam, że kurczę, dawno tak dobrze nie wydałem pieniędzy, jeśli chodzi o gry wideo. Balatro naprawdę uzależnia i naprawdę wciąga. No ale powiedziałem wam mniej więcej trochę, skąd się ta gra wzięła, jakie, jakie jest przyjęcie, no ale czym jest ta gra? No w skrócie, tak jak powiedziałem na początku, jest to głównie karcianka. Jeżeli kiedykolwiek graliście w pokera, no to będziecie wiedzieć, jak grać w Balatro, plus minus. Oczywiście gra wszystko bardzo ładnie tłumaczy przy pierwszym uruchomieniu, więc to nie jest tak, że jesteście rzucani na głęboką wodę. Wszystko jest dość jasne. Gra polega na tym, że dostajemy swoją talię kart, pięćdziesiąt dwie sztuki na start, jeśli dobrze pamiętam, czyli taka standardowa talia, wiecie, od dwójki do asa. I do tego dochodzą później karty bonusowe, ale o tym za chwilę.
Mając te karty, mając tę swoją talię, musimy przejść osiem etapów. Żeby ukończyć taki run w Balatro, należy pokonać osiem ante. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam? Ante, ante, ant... W każdym razie S T S P L podaje, że ante to obowiązkowy zakład, który każdy gracz musi wpłacić do ogólnej puli przed rozpoczęciem tury licytacji. Generalnie na rozumienie gracza w tym przypadku mamy osiem zestawów po trzy jakby pojedynki. I każdy z tych ante dzieli się na trzy blindy. Znowu tutaj S T S P L podaje, że blind to jest po prostu ciemna, zakład w ciemno. Jest to obowiązkowy zakład, który musi zostać spłacony na początku każdego rozdania. To do końca się nie przekłada na Balatro. Po prostu załóżmy, że ante to jest etap, który składa się z trzech rozegrań, trzech rozdań właśnie tych blindów. Jest small blind, big blind i boss blind. Więc to polega na tym, że w każdym przypadku, w każdym blindzie dostajemy jakiś pułap punktowy, który musimy przekroczyć, czyli musimy zdobyć więcej punktów niż jest to podane. No i punkty zdobywamy, układając karty w znane z pokera formacje. Czyli tutaj mamy te pary, dwie pary, trójki, streety, pokery, karety i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie jeżeli to znacie, to super. Jeżeli tego nie znacie, nie martwcie się. Jeżeli mamy podgląd swojej ręki, swoich kart na ekranie i wybierzemy kilka z nich, to gra automatycznie rozpoznaje, czy to jest właśnie street, czy kareta, czy full, czy cokolwiek innego. Więc tutaj nie ma co się tym martwić. No i każda karta ma swoje punkty, tak? No oczywiście im wyższa numeracja na karcie, tym więcej punktów, czyli dwójka jest mniej warta od dziesiątki, ta z kolei jest mniej warta od asa, bo as tutaj jest punktowany na jedenaście oczek. No i oczywiście mamy do tego multiplikatory i do tego dochodzą jeszcze wszystkie właściwości specjalne, bo to nie jest tak, tak że mamy zwykłe, nudne karty, takie jakbyśmy sobie mogli wziąć talię taką, nie wiem, kupić w kiosku, chociaż czy kioski jeszcze istnieją? I zagrać taką sobie rundkę w Balatro. No nie do końca. Tutaj właśnie do kart dochodzą różne modyfikatory. Jednym z takich modyfikatorów są jokery. I tych jokerów jest tutaj od cholery. Jokery ich od cholery. <laughs> Przepraszam, to jest beznadziejny rym. W każdym razie te jokery mają niesamowicie zróżnicowane właściwości. Niektóre po prostu zwiększają, dodają nam, doliczają wartość tych naszych kredytów, które mamy po wyłożeniu jakiejś tam, jakiegoś zestawu kart. Inne z kolei zwiększają nam multiplikatory, czyli właśnie coś, co, przez co nasz wynik jest pomnażany, żeby otrzymać ostateczny wynik. Niektóre mogą mieć warunki typu, że tylko kier będą dostawać dodatkowe punkty. Inne jokery na przykład sprawiają, że jeżeli mamy jakąś kartę w ręce i jej nie zagramy, to dostajemy dodatkowe modyfikatory albo pieniądze, bo pieniądze tutaj też zdobywamy, wygrywając kolejne blindy.
No i tych jokerów jest naprawdę mnóstwo. Ja tak naprawdę mam dopiero za sobą kilkanaście, może ze dwadzieścia godzin w Balatro i ja widziałem już ich w tym momencie przynajmniej kilkadziesiąt tych różnych jokerów. One potrafią niesamowicie odmienić nasze szczęście, odmienić to, jak nam w grze idzie. Ale poza tym mamy jeszcze karty Tarota, które pozwalają nam zmodyfikować naszą talię w pewien sposób, czyli przykładowo można nadać karcie taką właściwość, że ona ma właśnie te zwiększone multiplikatory albo zwiększoną wartość kredytów, albo przykładowo jeżeli karta zostanie w ręce, to nam dochodzi jakaś gotówka, albo powiedzmy karta ma zwiększoną wartość, ale jest jedna na cztery szansa, że po zagraniu jej karta ulegnie zniszczeniu. Więc tutaj jest tego naprawdę dużo. Plus mamy też karty, teraz nie wiem, czy to też są astralne, czy jak to się nazywało. One w każdym razie zmieniają na przykład wartości tych figur pokerowych, czyli zwiększają punktowanie przykładowo dwóch par, czy, czy fulla i tak dalej, i tak dalej. No i jak widzicie, opcji jest mnóstwo. Po ukończeniu każdego blinda mamy do wyboru za tą swoją gotówkę, którą wygraliśmy, bo zwykle jest tak, że każdy blind to jest jakaś kwota po wygranej, plus jeżeli im szybciej osiągniemy wymagany wynik, tym dosta- możemy dostać jakieś bonusowe pieniądze. No i czasami znowu, tak jak mówiłem wcześniej, są niektóre modyfikatory do kart, które też sprawiają, że tych pieniędzy dostaniemy więcej. Za te pieniądze kupujemy sobie kolejne karty do talii, możemy kupić sobie jakieś modyfikatory, możemy kupić jokery, właśnie te karty astralne, te taroty i tak dalej, i tak dalej, więc generalnie z czasem okazuje się, że nasza talia pięćdziesięciu dwóch kart potrafi się rozrosnąć do na przykład sześćdziesięciu, plus dostaje jeszcze różne modyfikatory. Jako że Balatro to jest jednak roguelike, no to powiedzmy, że nie uda nam się przejść tych ośmiu ante, tych ośmiu rund, no i wtedy kończymy, ale te wszystkie karty, które mm, dokupiliśmy do naszej talii, one do niej... Nie, to, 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 nie, czy on, nie pamiętam teraz, czy one do niej wracają? Wydawało mi się, że wracają, ale potem gdzieś grałem za, za którymś razem i teraz nie wiem, czy to kwestia tego, że trochę gram na Switchu, trochę gram na Steamie i mi się pomyliły talie, więc tutaj potrzebowałbym kogoś, kto Balatro zna lepiej. Natomiast, czy jeżeli zajdziemy w dowolnym przejściu wystarczająco daleko, możemy odblokować kolejne talie. Jeśli dobrze pamiętam, startujemy z talią czerwoną, czyli taką podstawową. Później ja odblokowałem talię niebieską, która sprawia, że do ręki możemy wyciągnąć jedną kartę więcej, a uwierzcie mi, jedna karta więcej w ręce to jest naprawdę ogromne ułatwienie. Do tego później odblokowałem talię, która z kolei zwiększa multiplikatory, więc z czasem te talie są różnorodne i gra nimi potrafi naprawdę odmienić naszą rozgrywkę. Jeszcze zapomniałem o jednym rodzaju rzeczy, które możemy kupić za gotówkę, są to vouchery i one też mają różne możliwości. Niektóre z nich na przykład polegają na tym, że znowu bierzemy jedną kartę więcej do ręki i generalnie warto decydować mądrze, co chcemy kupić, bo gotówkę mamy jak zwykle dość ograniczoną, możliwości raczej więcej niż yy, finansów, więc trzeba tutaj wybierać i zgadywać. I to naprawdę sprawia, że ta rozgrywka w grze jest niesamowicie Niepowtarzalna. Mimo tego, że my cały czas gramy te blindy, my cały czas dostajemy te karty do ręki, my cały czas musimy układać te figury pokerowe, to jest różnie. Czasami miałem takie rundy, że przykładowo do, do przebicia miałem wynik dwóch tysięcy kredytów, to ja pierwszym rzutem zdobywałem trzy i pół tysiąca bez żadnego problemu, bo miałem już wcześniej tyle modyfikatorów. Za innym razem z kolei miałem problem w czterech rozdaniach przebić wynik sześćset, bo po prostu mi ciężko karty nie szły i do tego jeszcze nie miałem żadnych modyfikatorów.
Cześć, tu Kamil i zapraszam na część komentarzy i ogłoszeń w podcaście Pograwędka. Jeśli chodzi o komentarze do ostatniego odcinka, czyli siedemdziesiątego czwartego odcinka o indykach na Switchu, dostałem dwa komentarze. Pierwszy, pierwszy to komentarz od Czesionio, który napisał: o Railbound to trąbię już od dawna, super gierka, nawet reckę swego czasu napisałem. Tobie również życzę wesołych świąt i miłego czasu z rodzinką. No i właśnie Czesio, gdzieś Railbound z tyłu głowy miałem, ja pamiętałem o tym na tyle, że kiedy właśnie wspomniany wcześniej w odcinku pan Nindyk zasugerował Railbound, to miałem takie, o, o tym słyszałem, to ponoć było dobre. I właśnie to jest jeden z powodów, dla których postanowiłem tę grę ściągnąć, kupić. No i właśnie <laughs> to dzięki, okazuje się dzięki tobie, więc dziękuję tobie. No i drugim komentarzem jest zgłoszenie od dwa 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 dwa, który napisał: życzenia na konkurs, szczęśliwego nowego roku, niech F P S-y będą stabilne, dropy epickie, a lagi niech znikną na zawsze. I moi drodzy, to jest jedyne zgłoszenie na konkurs, dlatego drogi dwa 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 dwa, <laughs> przepraszam, jeśli gdzieś po, jeśli zmasakrowałem twoją ksywkę, odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej na którejś z platform. Będziesz mógł wybrać, czy chcesz Stalkera, czy chcesz Stray Ghost, czy chcesz może Vermintide dwa. Gratuluję wygranej! I to by było, moi drodzy, na tyle. Przypominam, że podcastu Pograwędka możecie słuchać praktycznie w każdym miejscu, gdzie słuchacie podcastów, czyli na Spotify, na jakiś Apple Music, na bodajże Amazon Music też. Znajdziecie też podcast na YouTubie, na PeerTubie. Oczywiście znajdziecie mnie też w social media, na Twitterze, na Blue Sky, na Mastodonie i na Instagramie, i na Facebooku, gdzie wszędzie jestem jako Pograwędka. Dlatego zapraszam do obserwowania, zapraszam do lajkowania postów, do udostępniania, do dzielenia się kolejnymi odcinkami i jeżeli możecie, polećcie też podcast innym użytkownikom, których spodziewacie się, że może im się spodobać podcast Pograwędka. No i przypomnę jeszcze tylko na koniec, że posiadam również konto na serwisie buy coffee kropka to. Wchodząc na adres buy coffee kropka to slash pograwędka możecie mi postawić kawę jednorazowo. To nie jest żaden Patronite, to nie są żadne abonamenty, to jest jednorazowa, dobrowolna oczywiście płatność z waszej strony. Taka właśnie zapomoga, powiedzmy właśnie na kawę, która to pomaga mi tutaj trochę więcej tworzyć. No i to by było tyle. Wracajmy do odcinka. Dzieciaki za chwilę kończą granie w Mario Kart osiem, więc ja będę mógł wrócić do Balatro. Hej, to znowu ja jeszcze tak na szybko, ponieważ yy, Tamte fragmenty nagrywałem przed obróbką podcastu, natomiast teraz jak dogrywam ten fragment, to już mam przed sobą wersję okładki, którą przygotował Konrad z podcastu Trójkas. I Konrad dawno nie miał czasu mi wyświadczyć takiej przysługi właśnie, ale tym razem wrócił i widać, że ta przerwa dobrze mu zrobiła, bo to jest fenomenalna okładka. Jestem absolutnie zachwycony. Uważam, że to jedna z jego najlepszych prac, a kurczę, jak dotąd wszystkie jego prace były niesamowite. Więc Konrad, ogromne dzięki. A teraz już wracajcie do podcastu, a ja po składaniu pewnie wracam do Balatro.
Ale przede wszystkim sprawia to, że ta gra niesamowicie, naprawdę, ja jeszcze to mówię chyba trzeci albo czwarty raz wciąga, ale tutaj ten syndrom, jeszcze jedno rozegranie, jeszcze jedna talia naprawdę działa. Do tego stopnia, że ja dzisiaj rano, jak sobie odpaliłem Switcha, kiedy chłopcy oglądali bajkę, to, to rozegrałem kilka rozgrywek, potem przy śniadaniu, czekając aż tosty przygotują się w opiekaczu, to jeszcze zdążyłem wcisnąć to dwie rundki, a potem po śniadaniu, jak jeszcze sprzątałem i gotowała się woda na herbatę, to zdążyłem wcisnąć jeszcze jedną rundkę. Naprawdę wykorzystuję każdą możliwą chwilę, żeby próbować gdzieś wcisnąć jakąś rundkę Balatro, bo to daje mega frajdę i nawet jak przegram, to się jakoś tym sobie nie przejmuję. Aha, dobra, no to jeszcze raz. Jeszcze mi się nie udało ukończyć tych wszystkich ośmiu anty, tych wszystkich ośmiu rozgrywek. Jak na razie doszedłem chyba najdalej do szóstej i w żaden sposób nie czuję się zniechęcony. Ja cały czas gram dalej, kombinuję. Zresztą właśnie tak jak mówiłem, po przegranych zdobywamy czasami właśnie nowe talie, więc jest pole do eksperymentów, jest incentywa do tego, by grać dalej i naprawdę jest warte kombinowania, bo ta gra, kurczę, no jest niesamowita. Ja nigdy nie byłem wielkim fanem grania w karty fizycznie. W sensie, okej, w czasie studiów, kiedy mieliśmy czasami dosyć liczne okienka bądź długie okienka między zajęciami, no to zdarzało się faktycznie, że ze znajomymi siadaliśmy na korytarzu. Tutaj pozdrowienia dla Artura, siema Aru, z którym byliśmy razem na studiach, więc dużo czasu też w karty graliśmy. No i czasami wprawdzie grało się w pokera, ale czasami grało się w tak ambitne i wymagające inteligencji i wiedzy i strategicznego umysłu gry, jak na przykład Dupa Biskupa, czy jakieś tam, wiecie, nawet w wojnę się zdarzało grać. No i karty jakoś nigdy nie były moimi ulubionymi gatunkami. Wprawdzie w roguelike'i zaczynam się coraz częściej wkręcać, chociaż też pierwsze starcie z roguelike'ami miałem takie poważne chyba dopiero w tym roku przy okazji Hadesa. Swoją drogą, jeśli chcecie wiedzieć więcej o Hadesie, to bardzo polecam odcinek nagrany z Jakubem Smolakiem z podcastu Trójkast. Jest to odcinek czterdziesty siódmy podcastu Pograwędka, polecam. Jakub Smolak ogólnie jest też bardzo spoko gościem, zresztą możecie go posłuchać tak samo jak Konrada Nogę i Kacpra Cemborskiego w podcaście Trójkast. Polecam, sam ich wspieram i sam ich słucham. I wracając jednak do tematu, karcianki z kolei komputerowe nie są też moimi ulubionymi grami. Zdarzało mi się, nie wiem, spędzić trochę miłego czasu w, przykładowo takim Roots of Yggdrasil, o którym też kiedyś opowiadałem, czy w paru innych grach, ale no najczęściej karcianki jednak no gdzieś tam nie są w tej mojej topce ulubionych gier. A tu się okazuje, że takie Balatro sobie przychodzi i bierze pokera, za którym średnio przypadam, roguelike'a, które w sumie nawet lubię, i do tego karciankę, której też średnio przypadam, i tworzy jedną z najprzyjemniejszych gier tego roku. No naprawdę, no zresztą samo to, że ja po trzech godzinach gry stwierdziłem, że muszę ją mieć na więcej niż jednej platformie, żeby mieć więcej możliwości w nią grać. Ja w Balatro już grałem też w przerwach w pracy, na Switchu gdzieś tam się zaparkując na, park- na parkingu i sobie grając po cichu gdzieś tam w kąciku. Ja zresztą teraz moje dzieciaki też obserwują, jak gram w Balatro, dopytują się o karty, dopytują się o układy i to wszystko, więc są zachwyceni. Poza tym graficzki na kartach też mi się bardzo podobają, bo właśnie Balatro to jest gra indie, więc no zazwyczaj po takich tytułach nie oczekuje się niesamowitych efektów, za to oczekuje się pewnego spójnego stylu i powiem wam szczerze, że Balatro właśnie pod tym względem pochwalić można. Gra jest ładna, jest bardzo estetyczna, jest prosta jednocześnie i nie oszałamia grafiką, bo grafika jest, tak jak już wspomniałem, dosyć prosta, trochę pikselowate są graficzki, ale to jest tak, oczywiście taki pixel art stylizowany. Jednak gra jest przede wszystkim właśnie bardzo czytelna, więc bardzo łatwo się połapać w tym, co trzeba zrobić. Do tego grafiki na niektórych kartach wyglądają ładnie, bo to jest ta standardowa talia pięćdziesięciu dwóch kart, no to jest taki naprawdę typowy, wręcz klasyczny standard. Jakbyście właśnie w tym kiosku kupili taką talię, znowu zastanawiam się, czy kioski faktycznie nadal jeszcze istnieją, kupili talię takich pięćdziesięciu dwóch kart, no to te grafiki króla, waleta, damy i tak dalej, wszystkich kolejnych figur będą identyczne. No ale te jokery to już, kurczę, twórca zdecydowanie popisał się tutaj swoją wyobraźnią, bo one bardzo często są oryginalne. Często w ogóle wygląd kart nawiązuje do ich działania. Oczywiście nie zawsze jest to jakieś super możliwe albo super oczywiste, ale się zdarza. Przykładowo, nie wiem, karta, która sprawia, że wymagania do pokonania tego blinda są zmniejszone o połowę. Przypomina połówkę Jokera, jakby była karta przedarta. Więc no, jest pomysłowo, jest naprawdę fajnie, jest naprawdę ładnie. Zastrzeżenia nieco mam do oprawy dźwiękowej, chociaż ja i tak większą część czasu, czy to na Switchu, czy to na Steamie, gram z wyłączonymi dźwiękami i zwykle jakimś podcastem albo muzyką w tle, ponieważ jednak no, muzyka w Balatro mi trochę nie podchodzi. Ona jest taka typowa sobie tam przygrywajka. Moja żona nawet stwierdziła, słuchając tej muzyki w pewnym momencie, że no przyjemna to ona jest wcale, cytując właśnie moją żonę, bo ona bardzo lubi tak, tak, taki sposób formułowania zdań. Nie lubi używania negatywnych słów, takich jak nie, ale powiedzenie, że przyjemne coś jest wcale, już jakby się wpisuje, nie jestem w stanie to zrozumieć. No i generalnie tak samo właśnie myślę, że to jest całkiem dobre określenie muzyki w Balatro. Przyjemna ona jest wcale. To nie znaczy, że ona jest nieprzyjemna, to nie znaczy, że ona jest zła. Jak będzie sobie pogrywała w tle, no to spoko, nawet to uszu nie będzie raniło, nie będą krwawić i w ogóle. Mimo tego, no ciężko mi powiedzieć coś jakoś zdecydowanie pozytywnego na temat muzyki w Balatro.
Ale tak naprawdę to jest kwestia w przypadku takiej gry nawet nie drugo, a trzeciorzędna, bo ważne jest, żeby gra była czytelna, ważne, żeby gra sprawiała frajdę przede wszystkim. W ogóle w grach wideo jest najważniejsze to, żeby one sprawiały frajdę. Nawet jak są piękne i mają super muzykę, ale nie sprawiają frajdy, to co mi po takiej muzyce, co mi po takiej grafice. Balatro graficznie jest na takim poziomie, żeby gra była w porządku, muzycznie jest, ale jeśli chodzi o rozgrywkę, to to jest naprawdę arcydzieło i ja już się boję, co będzie dalej, ile ja godzin przesiąknę w tym tytule. Ja wiem, że dla wielu osób Balatro było najczęściej nawet rozgrywaną grą w tym roku, bo widziałem to na swoich social media, jak podsumowania były niedawno dosyć ostre i ludzie to wrzucali i ja to wszystko widziałem. I ja się boję, że u mnie będzie to samo, ba, mimo tego, że ja mam tę grę na Steamie i na Switchu, to jeszcze się zastanawiam, czy nie kupić jej może na Androida, bo wtedy może czasami w toalecie by się udało jeszcze ze dwie rundki wcisnąć gdzieś, ale to już powoli przechodzi w pewną obsesję. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli nie mieliście okazji zagrać w Balatro, zachęcam, polecam. Jest tutaj moja pieczęć pograwędki, pograwędka poleca, jest moja osobista tutaj prywatna polecajka dla was. Ja w ogóle jestem trochę zły na siebie, że tak długo zwlekałem z tym Balatro, bo przecież ta gra wyszła w lutym, czyli byłaby niemal idealnym prezentem dla mnie na urodziny, a ja w nią zagrałem dopiero w grudniu, niemal rok później, ale kurczę, no nawet po roku ta gra naprawdę sprawia niesamowitą frajdę, więc bardzo wam gorąco polecam, spróbujcie Balatro. Jeżeli gracie w Balatro, to dajcie znać, jakie są wasze wrażenia, jak, zaczęli, jak zaczynaliście, jakie są wasze ulubione talie, jakie są wasze ulubione jokery, albo naj, najśmieszniejsze, najdziwniejsze jokery, jakie widzieliście, bo mnie to trochę też jednak ciekawi, skoro ich jest tak wiele, a są tak róż-, różnorodne, to co z tego wyjdzie. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku podcastu Pograwędka. Bardzo polecam siebie, polecam też Trójkast, jak już wspomniałem. Przy okazji zapominam o tym regularnie mówić, chociaż link do, do Discorda cały czas znajduje się w opisie podcastu. Jeżeli szukacie ludzi, z którymi chcielibyście pogadać o grach wideo i nie tylko, bo czasami też umówić się na granie, podyskutować o paru innych rzeczach, filmach, serialach, nie wiem, książkach, muzyce, zapraszam Was gorąco na serwer pograne kropka e u Discorda. Tak jak mówiłem, link zaproszeniowy znajdziecie w opisie podcastu. Tam jest nas kilkuset aktywnych członków, a tak prawdziwie aktywnych jest nas kilkudziesięciu, więc zawsze znajdzie się ktoś do pogadania, zawsze znajdzie się ktoś do wymiany opinii. Także jeśli chcecie się pochwalić jakimiś trofkami czy różnymi rzeczami, to serwer Pograne jest miejscem właśnie dla Was. Poza tym standardowo przypominam, możecie zaobserwować Pograwędkę gdzieś na różnych portalach, możecie wejść na buycoffee kropka to slash pograwędka i postawić mi kawę, ale przede wszystkim co możecie zrobić, to teraz odpoczywać, bo jeszcze kilka dni do końca roku zostało. Za chwilę zresztą nowy rok i, i miejmy nadzieję świeży start w lepsze czasy. No i co? Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie.